Na tym kanale już nie będą się w ogóle pojawiały filmy, tylko shorty, tylko shorty. I to jest mój ostatni filmik na tym kanale. A ja będę tak wrzucał short. Codziennie jakiś short będzie. Będzie około 8, około 18, 18:00. Więc jutro bądźcie o 18:00. Jak nie, to ja wrzucę filmik. Jeszcze ja będę nagrywał Robloxa, nie wiecie, nie wiem, czy wiecie.
Dobra, ja idę, zaraz przyjdę.
Ale ja właśnie będę nagrywał Robloxa. Zobaczymy, o co tam chodzi. Jakie są zasady. Chyba żadnych nie ma zasad ten. Bo przecież to tylko Roblox. Ja kiedyś... Ja strasznie nie umiem grać w tego Robloxa. Wiem, jak zrobić nawet darmowe Robuxy. To możecie tam pisać w komentarzach, jak zrobić. Albo jak pobrać do Minecrafta mody, bo ja nie wiem. Tam piszcie tam na dole, zostawiacie kciuka w górę, a ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Widzimy się jutro o 18:00, jak nie, to o pierwszej. Do mnie, siema! Pa, pa, pa.